Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jak zwykle zresztą. Bardzo dziękuję za Wasze uwagi, komentarze, spostrzeżenia i pozdrowienia przede wszystkim. No i z tego miejsca też wszystkich bardzo, bardzo ciepło i serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na analizę kolejnego tygodnia. Mamy tydzień od 30 czerwca do 6 lipca. 30 czerwca mija 110. rocznica urodzin Czesława Miłosza. No i od jego cytatu chciałabym zacząć, jednocześnie dziękując panu Czesławowi Miłoszowi za jego poezję, za wieczne moje poruszenie, za to wszystko, co stworzył, a co dla mnie jest nieskończonością doznań. Czesław Miłosz w Dolinie Issy napisał kiedyś coś takiego. Posłuchajcie. Każdemu dano taką nitkę, jego los. Albo schwyci jej koniec i wtedy cieszy się, że postępuje jak należy, albo nie schwyci. Tobie się nie udało. Ty nie szukałeś własnej nitki, oglądałeś się na tego i tamtego, żeby być taki jak oni. Ale co dla nich szczęście, dla ciebie nieszczęście. Piękny cytat. Wracamy <clears throat> do poniedziałku. W poniedziałek, 30 czerwca, może jeszcze nie zauważymy tej nici, tego co mamy w ręku, ale już w kolejne dni na pewno. Poniedziałek jest po to, by z determinacją swoją własną, nie cudzą, pchać życie do przodu. Pchać cudze, nie swoje myśli. By skrupulatnie, słuchajcie, wypełniać formularze, kupony i wnioski i posyłać je tam, gdzie one są wam potrzebne. Wam, tylko i wyłącznie wam. To jest taki układ, kiedy pracujemy nieco indywidualnie, czy się organizujemy też w sposób indywidualny. To nie są wielkie manifestacje siły czy zbiorowości, ale to jest dobry czas, by swoją pracę podstawową wykonać i to z zadowoleniem i skrupulatnością. Przykładamy się do tego, co robimy, co jest ważne w poniedziałek, to co mamy w planach załatwimy, bo jesteśmy niestrudzeni i nie spoczniemy, nim zrobimy, nim wykonamy, nim nam się to wszystko uda. 1 lipca mamy wtorek. Księżyc w znaku Panny zahacza właśnie o oś węzłów księżycowych. No i dostaje nam się w dłoń ta nić. No, czy zauważamy też w dłoni swojej tą ową nić?
Która to nitka dotyczy nas, tego co robimy, tego z czym jesteśmy połączeni, połączone po wieczność. Tak od początku. To jest praktyczny wymiar rzeczywistości, który zauważamy we wtorek i jest tym czymś, co nas przyciąga i tym czymś, co z nami się w 100% zgadza. Wtorek to praktyczne rozwiązania, zadania, praktykowanie czegokolwiek bardzo dobrze działa, bardzo dobrze funkcjonujemy w normalności, w realności. Zauważamy właśnie realną, materialną wartość każdej rzeczy, każdego projektu. Wiemy, czy pomysł jest chwytliwy, czy też nie. Czy znajdzie pomysłu nabywców, towar, czy idea, czy koncepcja, czy też odbije się od ściany. We wtorek wyceny, odbiory z oceną jakości jak najbardziej. To polecam na wtorek. 2 lipca mamy środę i pamiętamy, że to jest taki dzień składanka, czyli do 8 rano mamy kiepskie pomysły, słabo dogadujemy się z innymi. Może być tak, że bliźni nas irytują, szefowie będą nas prowokować, a rodzina męczyć śmiertelnie. No i do 8 świat jest na nie. Przynajmniej tak się niektórym może wydawać. Oczywiście nie każdemu, nie u każdego tak to działa. Ale to jest również uwaga dotycząca tego, by porankiem nie odpisywać na maile, nie podejmować decyzji, bo może tak się zdarzyć, że nasze nastawienie będzie fatalistyczne. Energia też nieco słabsza. Nawet najlepszy projekt nam się nie spodoba. Dopiero koło południa reagujemy uzasadnionym optymizmem. Wtedy też mówimy o okazjach, specjalnych sytuacjach, które w tym momencie są dla nas pozytywne. No i jest w czym wybierać, ale po południu. Możemy dostać dobrą ofertę, czy sami wyjść z ciekawym tematem i znaleźć odzew. Przyjmowanie naszych koncepcji i wniosków też dobre po 12. Idealne w 100% za to będzie czwartek. Czwartek mamy 3 lipca. Lubimy świat, kochamy ludzi, kochamy rzeczywistość wokół siebie. Dobrze się czujemy, nie narzekamy na klimat w żadnym calu. To jest bardzo fajny czas po to, żeby się właśnie realizować. Nie narzekamy ani na zdrowie, cenimy swoją witalność, mało tego, zachwycamy się nią. No i dobrze nam z oczu patrzy i tak samo patrzymy na innych i w innych odnajdujemy to samo, to dobro. Porozumienie idealne to jest rozumienie konieczności rozmów. Do tego wszystkiego komunikacja fajna. Potrafimy każdego do siebie nakłonić, do swoich pomysłów, ale bardziej do tych pomysłów osobistych, I bardziej do takich pomysłów, że ludzie kojarzą się w pary. To jest też dobre, tak? Czyli zawodowo i osobiście fantastycznie. Trafiamy też na osoby autentycznie angażujące się, realnie widzące siebie i to, co wokół. Natrafiamy w czwartek na cenionych ekspertów, cenione ekspertki. Dzień bez zatargów, nawet jeśli się pojawią różnice w ocenie czegokolwiek, to szybko z tych różnic rezygnujemy. Machamy ręką na taki detal, który nas rozdrażnia, bo liczy się efekt relacji, tego co nawiązujemy w tym momencie. Do tego wszystkiego ładnie dzisiaj wyglądamy. Innym też nam się podoba nasza prezentacja, nasz projekt, nasz pomysł, my sami. I wszystko ładnie wygląda. I to również należy brać w czwartek pod uwagę. 4 lipca mamy piątek. No i wszyscy to lubimy, bo piątek to nieoczekiwane zmiany miejsc, nieoczekiwane zwroty akcji i zwroty tych akcji niebagatelne. Jesteśmy w cieniu wielkiego wydarzenia, w przededniu wydarzenia, czyli tej sytuacji, kiedy Uran wchodzi do znaku Bliźniąt 7 lipca, a tymczasem Wenus w tym dniu, w piątek, ma ostatnią z nim koniunkcję w byku, bo sama jest w znaku byka, on jeszcze też ten Uran. Wenus w byku mówi zawsze o odżywianiu, słuchajcie, między innymi oczywiście. I w piątek wiemy, z kim już nam jest nie w smak. Ważna odsłona układów, które nas nie odżywiają. Ważna odsłona miłości, której na przykład łakniemy, a której i tak nie ma, niezależnie od tego, co robimy. To jest zwrot w relacjach, ale tutaj się nic nie zacznie. Tutaj wygasa. Odchodzimy od pierwotnego zapału, odchodzimy od takiego głębokiego poruszenia drugą osobą, a zaczyna nam wracać chęć zajmowania się sobą i właśnie to, czy nam smakuje, czy też nie. Uwaga, w piątek to nietrwałe układy finansowe, biznesowe, firmy wchodzące na parkiet, ewentualnie organizacje oferujące zyski. Pamiętajcie, nigdy się tych zysków nikt nie doczeka, ani inwestorzy, ani firma. Wszystko, co oszukańcze, chwilowe, powoli dociera do świadomości. Neptun zaczyna się cofać. O, miało być pięknie, a jest tak jak zazwyczaj. 5 lipca mamy sobotę. Mocno przeżywamy porażki. Bardzo mocno. W sobotę nas wszystko boli. Uwaga, do tego wszystkiego mogą się jeszcze pojawić, nie dość, że problemy z psychiką, to jeszcze problemy techniczne.
Czyli bardzo dokładnie sprawdzajcie sprzęt, oprogramowanie. Lepiej parę razy przetestować, niż dać plamę i to na całego i potem to boli, potem to przeżywamy. Nie wchodzić w układy, które obiecują. <clears throat> Nadal to, co było w piątek działa, czyli spodziewamy się zysków, ponosimy straty. To jest też wymiar piątku. To jest dzień renegocjacji, bo człowiek myślał, że będzie miał jakiś dostatek, uzyska jakąś perspektywę, czy chociażby przyzwoity zarobek, tymczasem grozi bankructwo. Nie należy ciągnąć starych przedsięwzięć i starych znajomości, i starych zależności, bo w tym momencie, w piątek, zwrócimy uwagę albo wyjdą na wierzch ich nieuczciwe zasady i tych zależności się pozbywamy. Pozbywamy bardzo inteligentnie, ale zdecydowanie. Rozważamy wiele rzeczy w ciszy, ale jeżeli zauważymy, że jest nieuczciwe, momentalnie się od tego odcinamy. 6 lipca mamy niedzielę. No i ta miłoszowa nić, ten los, to przeznaczenie powoli zaczynamy rozumieć, dociera w 100%. Rozumienie swojego ja, swojego punktu widzenia, swojego przeznaczenia może spowodować, że przestajemy się wahać, przestajemy ciągnąć w niewłaściwym kierunku. Księżyc w znaku Skorpiona. Powracamy również w niedzielę do bardzo intymnych, osobistych przeżyć. One wcale nie muszą być łatwe, ale były najprawdziwsze. Przypominamy sobie je. Na nich się zatrzymujemy. Czy skupiamy całą swoją uwagę poprzez wspomnienia, odkrywamy również tę nić. Cudna Wenus w znaku Bliźniąt w sekstylu i do Saturna, i do Neptuna wyznacza nam kurs ogólnoludzki, ale nowy. Pokazuje, że układy mogą być prawdziwe, przeżycia mogą być prawdziwe, takie jak kiedyś. Karmi w niedzielę naszą duszę, a jak karmi naszą duszę, jak karmi się nasza dusza, to o resztę już nie musimy się martwić. Pięknego czasu Wam życzę. Wszystkiego najlepszego.